Cześć kochani, witajcie w tą paskudną pogodę. Mam dla Was nowości, jakich jeszcze nie było w Pepco. To są naprawdę super nowości, więc oglądajcie do końca, bo pokazały się nowe skrzaty, które świecą, nowe skrzaty regulowane na nogach, nowa kurtka, ubrania w ogóle będą podzielone na dwie części, dekoracje również, bo tego jest za dużo. Jutro pokażę Wam nowe kubeczki i nie tylko. Zobaczycie nową paterkę zajączki, zobaczycie dzisiaj nową kolekcję. Ta jest właśnie kolekcja z gazetki, ubrania dla dzieci. Tu między innymi właśnie Minecraft w Pepco jest teraz hitem, tak więc możecie kupić piżamki, bluzki, ale to pokażę Wam jutro szczegółowo, ponieważ dzisiaj skupiłam się na tych ubraniach tutaj mm, z początku, które widzę nowe i tych nowościach y, do domu, do kuchni. Piękne naprawdę rzeczy pokazały się w Pepco. Zobaczcie, jaka ładna bluzeczka, taka prążkowana, ma tutaj wiązanie z boku. Jest luźniejsza, fajnie, fajnie się prezentuje, do dwa razy X L i zapłacicie za nią dwadzieścia pięć złotych. Te koszule były w ostatnim przeglądzie, więc bardzo serdecznie Was zapraszam, jak ktoś nie widział. Kamizelka również. Tutaj widzę nową bluzeczkę, której nie widziałam. Mm. Właśnie tą, bo tą, którą przed chwilką widziałyście, była w ostatnim przeglądzie. trzydzieści złotych, słuchajcie, fajne paski, bardzo ładny kolor, taki dłuższy rękawek, krótki i myślę, że to będzie też hit, bo jest naprawdę śliczna. Tutaj mamy kolejną bluzeczkę, dwadzieścia pięć złotych do dwa razy X L i tutaj są teraz dresy dla panów na lato, trzydzieści pięć złotych, takie dłuższe spodenki. Mamy dwa komplety, żółty i szary. Mm. Widzę kieszonki po bokach, one są takie luźniejsze. Koszulka też widzę, jest taka fajna, luźniejsza, zobaczcie, dwadzieścia pięć złotych góra i trzydzieści pięć złotych dół do dwa razy X L.
Nie przeciągając, lecimy na nowości. Słuchajcie, tutaj zawsze są takie perełki. No i tym razem też mnie nie zaskoczyła Kasia. To jest kierowniczka tego sklepu, jest naprawdę boska. Ona zawsze jak dostaje towar, od razu wykłada. Więc zobaczcie, macie tutaj mm, taką paterkę. Ona chyba w zeszłym roku była, bo kojarzę tego zajączka. Świetna jest ta patera. czterdzieści złotych, kochani. Idealnie sprawdzi się właśnie na jakiś torcik, ciasto. No i pokazały się te małe paterki, zajączki na drewnianej takiej mm, też deseczce. I tu mamy dwadzieścia pięć złotych za te cudeńko. Kurczę, jakby było piętnaście złotych, bym może i się skusiła, ale wiecie, ja już tak się hamuję z tymi zakupami, ale ta, ta patera jest naprawdę piękna. Jak będziecie widziały u siebie, to zostawcie komentarz. No i zobaczcie, kolejna nowość. Miseczki z trzema zajączkami, bardzo ładnie wykonana. Ona jest tak podobna do tych z Home and You. Bardzo mi się podoba to, że w końcu mamy paterkę na trzy miseczki, a nie na dwie albo na jedną i za nią zapłacicie trzydzieści złotych. Tu już mi pokazuje, że są nowe zajączki. Ostatnio pokazałam Wam e, też na regulowanych nogach, albo jeszcze nie zdążyłam pokazać, bo to też wczoraj nagrywałam. Te kieliszki na pewno były na kanale. To są takie ładne kieliszki na jajka, żebrowane. Tutaj ta cała kolekcja była. W dalszym ciągu czekam na kubki z przykrywką. Tutaj mamy jeszcze taki kubeczek, coś jak kwiatek do tej kolekcji białej wiosennej, która jest właśnie w Pepco. Tutaj widzę nowość, którą wczoraj nagrałam, ale no miała dzisiaj wskoczyć, tylko te skrzaty mi pokrzyżowane, pokrzyżowały plany, więc przesunęłam przeglądy. Jutro będą inne nowości i część druga z tego sklepu, ale no to musiałam Wam dzisiaj wrzucić. Zobaczcie, jakie hity. Te właśnie wczoraj nagrałam i one jutro jeszcze będą w tym Pepco, w którym wczoraj byłam. trzydzieści złotych, tu jest dziewczynka i chłopczyk, a to dosłownie dzisiaj dojechało przed chwilką na sklep, więc to jest taki hit. Tutaj ten, ta pani ma zajączek koszyczek, ten koszyczek w ogóle robi całą robotę, zobaczcie, regulowane nogi. No i do tej parki można dokupić właśnie tego pana, on jest też świetny. Najbardziej podobają mi się też te okulary i one kosztują dwadzieścia złotych. Tutaj mamy za piętnaście złotych nowe skrzaty, które są cudowne, występują w trzech kolorach i słuchajcie, coś mi tu nie pasowało, bo e, spod brody mm, Zauważyłam, wystaje bateria. I wyobraźcie sobie, że one świecą, zaraz Wam pokażę, ale tu jeszcze jest hit, bo są nowe skrzaty na regulowanych nogach. I mamy je w trzech kolorach. Tylko coś kojarzę z zeszłego roku. Naprawdę tych na pewno nie było podświetlanych, ale ja muszę powyciągać rzeczy z zeszłego roku na Wielkanoc, bo coś pamiętam. Przypomnijcie mi, bo wiem, że Wy macie też dobrą pamięć. Szczególnie Ania, myślę, że tu będzie, mm, będzie duża pomoc. No i podświetlony jest tutaj nosek w tym skrzaciku. Trzy kolory do wyboru. Jutro pokażę Wam, co ze mną wróciło i jakie ja zrobiłam ostatnio zakupy. No i mamy kolejną nowość. Kurteczka różowa to też na nowościach bardzo ładna wiosenna damska kurtka, która kosztuje czterdzieści złotych. To mam rozmiar trzydzieści sześć, jest naprawdę świetna, ma kaptur, kiesze-, kieszonki i wykonana jest cudownie, naprawdę jedna z ładniejszych kurtek, mm, takich na wiosnę. Ciekawa jestem, jak Wam się podoba. I to by było koniec pierwszej części, kochani. Jutro będzie druga część. Ja zapraszam Was na dzisiejszy przegląd drugiej części Biedronki. Teraz polecę, e, zdjęcia z tego przeglądu, bo naprawdę petarda. Ja uwielbiam takie przeglądy, gdzie wpadam do sklepu i po prostu nie wiem, gdzie mam oczy podziać, bo wszędzie są nowości. I ten przegląd musiałam podzielić na dwa. Chyba że wolicie takie dłuższe przeglądy, to też zostawcie mi komentarz, bo mm, czasami nie wiem, czy chcecie, czy nie. Czekam na Wasze komentarze. Życzę Wam pięknego, mimo tej pogody paskudnej u mnie cały czas pada. Mm, I tak życzę Wam cudownego wieczoru, fajnego dnia. Mm, Dzisiaj jeszcze wleci jakiś przegląd, bo mam tyle zaległości. E, Na vlog Syla lada moment wleci Stradivarius, tam jest fajna kolekcja i C A. C A będzie pierwszy, bo już prawie go skończyłam, tak więc trzymajcie się cieplutko. Dziękuję za wszystkie wspaniałe komentarze, łapki, subskrypcje, za Wasze cudowne słowa. Uwielbiam Was. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że mnie wspieracie, dziękuję, że oglądacie moje przeglądy. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym przeglądzie. Cześć!